Pierwszego grudnia ruszyła szósta edycja Pomarańczowej Choinki. Akcja charytatywna organizowana jest przez Fundację Marchewkowe Pole z Trzcianki. W różnych miejscach na terenie miasta pojawiły się choinki z zawieszonymi marzeniami. Dzięki tej akcji wiele dzieci z ubogich rodzin z powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego otrzyma swój wymarzony prezent.
Akcja Pomarańczowa Choinka to przede wszystkim sprawienie radości dzieciakom. Trzcianeckie szkoły przysyłają nam informacje o dzieciach, które są z rodzin potrzebujących, których sytuacja socjalno-bytowa jest trudna. Oprócz tych danych teleadresowych są też marzenia dzieci. I te marzenia dzieci w tym roku po raz pierwszy zawisły w różnych miejscach naszego miasta, między innymi w, w dużych firmach takich jak Sapa, Nordstar, i, e, ale też i w Urzędzie Miasta, też i w bibliotece, też i w markecie Piotr i Paweł, czyli w różnych, różnych miejscach. I osoby chętne, które chciałyby spełnić, spełnić marzenie dziecka, biorą sobie taką marchewkę z marzeniem i przygotowują prezent. Ten prezent jest określony ściśle na tej marchewce, ale można tam sobie zweryfikować to marzenie. I później był termin podany piętnastego szesnastego grudnia, należało te paczki przynieść też w wyznaczone miejsca lub do siedziby fundacji. I dzisiaj, dziewiętnastego grudnia, mamy koniec akcji, czyli ten kulminacyjny, chyba najbardziej szczęśliwy dzień, kiedy możemy te paczki rozwieźć jako Święci Mikołaje po, po domach do dzieciaków.
W tym roku szkoły zgłosiły dwieście dzieci i tyle prezentów zostało przygotowane. Dzięki umiejscowieniu choinek w różnych miejscach marchewki z życzeniami rozeszły się w zaskakująco szybkim tempie. Na znalezienie darczyńców wystarczyły trzy dni, a radość obdarowywanych prezentami dzieci bezcenna.
Znaczy dzieci, no jak to dzieci, są szczęśliwe, bardziej chyba są, patrząc na tą paczkę, są bardzo szczęśliwe. W tym roku w ogóle niektóre prezenty są no, zaskakująco wielkie, bo jeden z chłopców na przykład dostanie rower. E, to jest taki duży prezent, ale są też prezenty, które nie wiemy co jest, bo jest duży karton i nie wiadomo. Dzieciaki są przeszczęśliwe, no jak każde dziecko z każdego prezentu się cieszy. Widok Świętego Mikołaja w drzwiach na pewno też jest miłym akcentem.
Z każdym rokiem zgłasza się coraz więcej wolontariuszy, którzy jako pomocnicy Świętego Mikołaja dostarczają dzieciom niezwykłą radość zapakowaną w świątecznych prezentach. Sławomir Pochylski, I T V Trzcianka.
Dzień dobry, tutaj pomocnicy Świętego Mikołaja. Czy mieszka tutaj Klaudia?